Wypełniłeś wniosek do ubezpieczyciela.
<clears throat> Jeszcze nie.
Od piątku?
No już się tak nie denerwuj. Dzisiaj to załatwię.
A my napijemy się kawy, porozmawiamy. A przy okazji my obie spacyfikujemy Kaję tak, żeby więcej nie męczyła Romana poprawkami.
Po co nam kolejna zestresowana osoba w poczekalni? Mama nam wystarczy.
O, widzisz, jak to dobrze mieć taką wspierającą córeczkę. A ty się nie zastanawiaj, tylko jedź.
Tak, to wspaniale zachwalasz, że może sam bym tam się załapał.
<laughs> Przykro mi, ale jesteś za młody. Poza tym nie żartuj z tego. To jest naprawdę poważna sprawa.
To mówiąc poważnie, ja nie dziwię się Emilii.
Dlaczego?
Wypełniłeś wniosek do ubezpieczyciela.
<clears throat> Jeszcze nie.
Od piątku?
No już się tak nie denerwuj. Dzisiaj to załatwię.
A my napijemy się kawy, porozmawiamy. A przy okazji my obie spacyfikujemy Kaję tak, żeby więcej nie męczyła Romana poprawkami.
Po co nam kolejna zestresowana osoba w poczekalni? Mama nam wystarczy.
O, widzisz, jak to dobrze mieć taką wspierającą córeczkę. A ty się nie zastanawiaj, tylko jedź.
Tak, to wspaniale zachwalasz, że może sam bym tam się załapał.
<laughs> Przykro mi, ale jesteś za młody. Poza tym nie żartuj z tego. To jest naprawdę poważna sprawa.
To mówiąc poważnie, ja nie dziwię się Emilii.
Dlaczego?